Witam się z wami wszystkimi, a to w kolejnym odcinku Zagrajmy w Caduona i w dzisiejszym odcinku po prostu będziemy wyciągali te ścierwojady z Gothica trójki i będziemy zaciągali je do Myrtany, bo tam powinny właśnie te ścierwojady występować, a nie tutaj. Nie wiem. A czemu nie chce mnie po prostu tylko jeden zaatakować? Tylko biegną na mnie całą grupę. Znaczy wiem, że bardzo blisko podszedłem, ale... No bez przesady. Wiecie co? Mnie ta jaskinia tutaj ogólnie bardzo, bardzo, bardzo mocno mnie kusi, żeby ją zwiedzić najpierw, zanim bym tutaj z tymi ścierwojadami sobie jakoś poradził. I chyba tak też i zrobię. Mam takie przeczucie, że tutaj może mi się bardzo mocno opłacić. Ale może nie na takiej zasadzie. Kurde, załatwiłem sobie herbatę, ale jest naprawdę potwornie gorąca i nie mogę się napić. Oj ludzie, jak ja się dla was poświęcam, po prostu sobie tego nie możecie wyobrazić. O właśnie, o właśnie. O właśnie. Uff, czytaj Caduon. O, znowu mi to wyskakuje. No może tak nie tak znowu. Cholera jasna, dlaczego to mi się tak dzieje? Jeżeli ja będę właśnie w taki sposób atakował, to nie będzie zbyt dobrze. <laughs> A może faktycznie sobie tutaj odpuszczę. Może ścierwojadami powinno być łatwiej, ale jeżeli będę je w stanie wyciągnąć pojedynczo. <sighs> Bo przede wszystkim, jaki by tu miał tutaj dylemat? Co ja bym musiał cholercia zrobić jako pierwszego? Zwiększyć sobie siłę, czy co? Te ścierwojady to chyba są jakieś ślepe w tej modyfikacji.
Chyba nawet są tak skonstruowane, że nie będę w stanie ich w ogóle wyciągnąć pojedynczo. Cholera. W sumie tak, niby taka modyfikacja krótsza tam na 6 godzin czy coś, ale trzeba tutaj też trochę powgłówkować. Dobra, czyli jak <clears throat> nie dajemy sobie tutaj kompletnie rady, to moja taktyka jest taka, że po prostu pójdziemy sobie dalej, powykonujemy sobie jakieś zadania. Coś porobimy przede wszystkim, coś porobimy. Zdobędziemy jakieś punkty doświadczenia, potem zainwestujemy sobie trochę w siłę albo w posługiwanie się bronią jednoręczną. Okej. Okej. A ten wilk mnie zaskoczył. <laughs> Jeżeli by się ktoś pytał i będziecie narzekali, to niektórzy znowu narzekają Wiśnia, bo ostatnio lamisz. Kurde, mam dni, w których sobie radzę trochę lepiej z walką, a w niektórych radzę sobie gorzej i zrozumcie to ludzie, no. Po prostu chodzi o to, że mam czerpać satysfakcję z grania, a nie, że po prostu spinam tyłek i wkurzam i staram się robić jak najlepiej po prostu, nie? No w sumie staram się niby po części tak robić, ale jednak chodzi mi o zwykłą przyjemność z grania, a nie po prostu takie ściskania ten pośladków i udowadniania tego, czego nie potrafię udowodnić, bo w sumie nie jestem jakimś ekspertem modyfikacji, ja po prostu nagrywam różne mody, a w Gothica to ja po prostu lamię. <laughs> A w Gothica to ja po prostu lamię. No i cóż, taka jest prawda ludziska. Tak zresztą zauważyłem, że te odcinki, w których lamię najbardziej, są najczęściej oglądane. Są dłużej oglądane i w ogóle. <laughs> Możecie mówić, że tak nie jest, ale statystyki jednak mimo wszystko nie kłamią. Nawet i tutaj jest ruda. Ciekawe, co ogólnie tutaj znajdę.
Dobra, z jednym to ja sobie mogę powalczyć. Ale jeżeli przyjdzie do mnie, a nie zacznie wychodzić nie wiadomo gdzie. Jak będę z tym walczył, a tamten sobie wróci, nie? Okej. Dobra, no chodź, chodź gnoju. Oj, z pełzaczami to jakoś nigdy się jakoś trudno nie walczyło. Ale też mam wrażenie, że w tej modyfikacji są trochę słabsze, co? Chociaż punktów doświadczenia i także dają naprawdę sporo.
Niczego tu nie znajdę.
Spoko. Okłamujesz mnie przez całe życie. A, do poziomu to nam brakuje sporo, bo jednak 10 punktów nauki to jednak zdecydowanie za mało. Aha, czyli tu jest takie elastyczne przejście, tak? To teraz kompletnie nie mam pojęcia, co się stało z tym pełzaczem. Zawiesiłem się, bo po prostu uciekło mi ten z głowy nazwa tego potwora. <laughs> Tak, jestem po prostu niemożliwy. Ludziska, po prostu jestem niemożliwy. Cholera, że chyba mnie zaszedł tam z drugiej strony jakoś, ale to chyba raczej wyskoczył, raczej by musiał wyskoczyć jakoś na strażników i na chłopów. Ej, mam nadzieję, że mi go jakoś nie zabili, bo to jednak jest 120 punktów doświadczenia. Szkoda by było. Bardzo szkoda. Nie wiem, mam nadzieję, że jakoś ten pełzacz jakimś cudem wróci na swoje miejsce i nie będzie jakichś tam większych problemów z nim. <laughs> Taką mam cichą po prostu nadzieję. Dobra, tych roślin jest sporo. Jakby gra wskazywała, że naprawdę jeszcze nam sporo do zadań będzie przydatne. Dobra, robimy zapis. Roślina lecznicza do kopalni. I bar, który mi może powiedzieć dosłownie nic.
Tutaj nie ma nic. Czy coś tutaj jeszcze jest? Tutaj także nie ma nic. Okej, dobra. Czy tutaj coś jest? No i nawet tutaj coś jest.
Hey, niemand hat dir erlaubt, das Tal zu betreten. Verschwinde.
Ich soll Erz für Sufur holen.
Was denn? Ist die letzte Ladung schon wieder aufgebraucht?
Er braucht das Erz, um Werkzeuge herzustellen. Es ist dringend.
Komm morgen wieder. Heute gibt es nichts mehr. Sollte ich herausfinden, dass du dir das Erz unter den Nagel reißt, stürze ich dich das Tal herunter.
Dzisiaj nie ma, przyjdź jutro do kopalni. A, no to ten świat jakoś tutaj wybitnie duży to też nie jest. Naprawdę to tu wskazuje, że jest mały liść ścierwojada. Aha, to tutaj byłeś. Gdzie ty byłeś wcześniej? Kompletnie cię nie widziałem. No właśnie, kompletnie tego gnoja nie widziałem. Skąd on mi wyskoczył? Kurde, ale przemyślanie to naprawdę fajnie wygląda, ale taka malutka lokacyjka, co bądź. Albo że póki co robi taką wrażenie takiej małej, a de facto jest większa. No nie wiem, wiem, że można wejść jeszcze tutaj na górę, więc przeszedłbym się tutaj jeszcze na górę, zobaczyć, czy może jakieś przejście jest tutaj. A z początku myślałem, że tak, słyszę jakieś potwory, ale potem się przysłuchałem jeszcze bardziej dokładniej i okazało się, jeśli to będzie tylko jeden wilk.
Jedna bestia mniej.
Nie, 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 nie. Aj, czemu mi ten musiał zaskoczyć? Ja potrzebuję tak bardzo punktów doświadczenia. Jeszcze tego młodego musiałem na kryta trafić. To jest chyba młody wilk. Aha, to są młode wilki po prostu. Okej. Ja sobie z młodymi dam radę bez problemu. Czyli tutaj jeszcze można trochę poeksplorować. Bardzo mnie to cieszy. Niebieski bez. Ale tutaj jest jakaś straż.
Jakieś złote puchary, jakieś tutaj rzeczy poukrywane. Takie jakieś niby bardziej wartościowe. Spoko, spoko. Ja jak najbardziej jestem na tak, jeżeli mam takie rzeczy odnajdywać. A i 450 punktów doświadczenia jeszcze potrzebuję, tak. Że tutaj tych wilków jest... Nie oszukujmy się, trochę ich tutaj jest i nie wiem, czy dałbym radę, ale spróbujmy. Tak na dobrą sprawę spróbujmy. To są jeszcze zwykłe wilki. Pojedynczo ich nie wyciągnę. Powyszczelać tak, że ich nie powyszczelam. To stanowi jakieś swoistego rodzaju problemy, że trudno będzie mi nabić jakieś punkty doświadczenia. No ale widzę, że tutaj jest jakiś obóz. Czy coś. Geldis Magnus. Spoko.
Hallo, ich hoffe, ich störe nicht.
Natürlich tust du das, verdammt nochmal. Ist das so schwer zu sehen?
Ich wollte ja nur fragen.
Meine Güte, dann frag doch endlich.
Schon gut, du scheinst gerne zu fluchen. Wer bist du?
Wer ich bin? Das geht dich einen Dreck an. Natürlich fluche ich gerne. Das hält mich bei Laune und so bleibe ich jung und aufmerksam.
Hält dich bei Laune. Aha, das kann man allerdings nicht von deiner Umwelt behaupten. Kann ich dir irgendwie helfen?
Verflixt nochmal, das hört sich ja schon viel besser an. Es gibt da tatsächlich was. Vor einiger Zeit ist mir da was abhanden gekommen. Eine ganz besondere Münze. Ich muss das Teil wiederhaben. Verstanden? Dafür bekommst du von mir auch 2 Brocken Erz. Ist doch was, oder?
Zwei Erzbrocken klingen verdammt gut. Ich denke, ich werde dir helfen.
Frag mal die Buddler, ob die etwas wissen.
Okej, a ty? A ty co możesz mi powiedzieć?
Hallo, Fremder.
Na, hast du dich etwa verirrt? Oder was führt dich an diesen verlassenen Ort?
Nein, ich habe mich nicht verirrt.
Du wirst nicht der Erste. Magnus hat sich auch vor einiger Zeit hierher verirrt. Und er ist geblieben, wie du siehst.
Ich wollte mich eigentlich nur mal umsehen.
Ach so, ja, verstehe. Schön ruhig hier, oder? Hörst du das? Die Vögel. Einfach herrlich. Riechst du das? Der feine Geruch der Nadelbäume oder den Geruch von gebratenem Moleratfleisch. Hier oben ist die Welt wirklich noch in Ordnung.
Was machst du denn hier oben? Warum bist du nicht unten auf dem Hof oder in der Mine?
Ich gehöre nicht zu der Gefolgschaft dort unten. Ich bin freiwillig hier.
Wissen die Söldner denn von deiner Anwesenheit?
Ja, das wissen sie. Und sie dulden mich auch. Dafür muss ich allerdings ab und zu mal ein Tier bei ihnen abgeben. Aber das ist es mir wert.
Du bist ein Jäger, oder?
Kann man so sagen. Doch früher war das nicht so. Damals war ich Gardist und habe für den König gekämpft. Als unsere Truppe jedoch nach Zendor abkommandiert wurde, ergriff ich diese Chance und setzte mich ab.
Hatten die Gardisten denn keine Probleme damit, dass du einfach abgehauen bist?
Keine Ahnung. Ich bin einfach gegangen. Wahrscheinlich halten sie mich schon längst für tot. Aber ich bin wirklich froh darüber, dass ich diese Entscheidung getroffen habe.
Kannst du mir etwas über die Jagd beibringen?
Klar, aber nur, wenn du mit mir auf die Jagd gehst.
Ich habe aber keinen Bogen.
Du hast keinen Bogen? Ich habe hier noch ein altes Modell von mir.
Danke, das ist wirklich sehr nett von dir.
Keine Ursache, der ist eh nicht viel wert und für Anfänger genau das Richtige.
Okej, no to zróbmy zapis i chodźmy na polowanie tak de facto.
Hej!
Chodźmy na to polowanie.
Lass uns zusammen jagen gehen.
Fein, folge mir.
A, dobra herbata. Naprawdę bardzo dobra herbata. Czy któryś mnie atakuje? Weź jakoś je podobijaj. O, właśnie. O, nie, nie, nie.
Hej, ciągle to potrafię.
No właśnie. Mimo wszystko jakoś dużo punktów nie potraciłem. O, jeszcze tam są jakieś wilki.
Jedna bestia mniej.
O, dobra, będziemy mieli przynajmniej kolejny poziom. Cieszy mnie to bardzo. Dobra, wiesz co? Ja w ogóle poczekaj tam. Ja w ogóle wolę sobie pozbierać tutaj wszystko,
Niczego tu nie znajdę.
co się tutaj znajduje, bo nie chciałbym, żeby mi te tutaj zwłoki poznikały tej całej zwierzyny, która się tutaj znajduje de facto.
Niczego tu nie znajdę. Niczego tu nie znajdę.
Ich liebe die Jagd. Aber das sollte reichen. Gehen wir wieder zurück.
Chwila!
Kannst du mir so eine Rüstung verkaufen, wie du sie trägst?
Können schon.
Nur was?
Nun ja, die Söldner sehen es nicht so gerne, wenn ich Waren an die Gefangenen verkaufe.
Könntest du nicht einmal eine Ausnahme machen?
Na gut, aber billig wird das nicht. Ich gehe schließlich ein hohes Risiko ein.
Wie viel willst du? Es gibt hier doch kaum Gold.
400 Goldstücke.
Verkaufst du auch deine Trophäen?
Selbstverständlich. Von was sollte ein Jäger denn sonst leben?
Zeig mir.
No i ten koleś jakiś tutaj ma porządniejszy arsenał mimo wszystko. Wymagana zręczność. Amulet życia.
Bring mir etwas über die Jagd bei.
Was willst du wissen?
Łuki zresztą porwać mi jak oprawiać zwierzynę. A ja właśnie się zastanawiam, czy opłaca mi się iść po takiego typowego wojownika. Myślę, że może tym razem pójdę pod łucznika bardziej. Czemu by nie? Czemu by nie, by tak nie zrobić? Dobra, ale wiecie co, to byłoby na tyle w tym odcinku, więc do zobaczenia ludzie, trzymajcie się, na razie.
Nic tu nie ma.